Cóż to był za skok, cóż to za historia. Jeszcze 2 dni temu zastanawiałeś się, czy wejdziesz do konkursu. Dziś jesteś w finałowej 30 Mistrzostw Świata, bijesz rekord skoczni. Jak to smakuje?
<laughs> Ja nie mogę to передати uczucie, jak to. To dobrze, co мав dobrze warunki i tak skoczył. Jakby nie miał tych warunków, to by na pewno nie było tak długo. A uczucie дуже piękne, ja w zachwycie.
Można powiedzieć, że to spełnienie marzeń?
To jak?
Jeszcze nie.
Jeszcze raz może?
Czy można powiedzieć, że to jest spełnienie marzeń? Coś, o czym marzyłeś?
No, nie wiem. Na pewno. Na pewno, nie wiem.
Ale Jewhen, warunki to jedno, bo mówisz, że były bardzo dobre warunki, ale ty od Kulm skaczesz super, wygrałeś Puchar Kontynentalny, w Kulm były punkty w lotach. Co się w tobie zmieniło? Co się stało? Jak my to mamy rozumieć?
<laughs> No ja nie wiem, my jakoś tak trenowaliśmy, mali jeszcze słoweńskiego trenera. No on tak, on tylko 5 razy z nami był, on coś pomógł nam i tak my rozumiemy, co on chciał i coś trochę lepiej, to tak, a w całym to dobrze.
Idzie to w bardzo dobrym kierunku. Dziękuję ci za dzisiaj, gratuluję.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.